Witam serdecznie dzisiaj na kursie trzecim, lekcja siódma z programowania. E, dzisiaj będziemy mówić o zmiennych. Zmienne są to e, takie niewiadome, można powiedzieć, które możemy w pewien sposób e, zmieniać. Mogą to być liczby, mogą to być e, znaki, ale dzisiaj będziemy skupiać się głównie na e, liczbach i na tym, jak te zmienne można zmieniać podczas programowania. Na początek mamy taki prosty przykład, który zobrazuje nam, jak takie zmienne działają. Ten algorytm będzie nam rysował monety, używając do tego współrzędnych monety, współrzędnych tam gdzie współrzędnych pola, w którym ma się ta moneta znaleźć, i używając do tego właśnie zmiennej. Zauważcie, że tutaj nie ma tego bloczku takiego, który pokazywał, żeby ten króliczek szedł do góry. Mamy tutaj właśnie tylko takie bloczki, które wskazują o współrzędnych królika. No to zaczynamy. Więc tak, pierwsza instrukcja to jest instrukcja, która do zmiennej a przypisuje nam zero, czyli ta zmienna będzie po prostu zwykłym zerem. Następnie mamy pętlę, która się wykona dziesięć razy. I do tej pętli mamy, w tej, w tej pętli mamy e, zapisany e, taki, takie równanie, można powiedzieć, czyli do zmiennej a dopisz a plus jeden. Czyli w momencie, gdy się pierwszy raz ta pętla wykona, to mamy tak, a to się równa zero, bo tutaj było zero na początku, plus jeden, czyli a będzie równa jeden. Następnie w miejsce tutaj y będzie wstawiana wartość zmiennej a, czyli w tym wypadku jeden. Czyli jak zauważycie, mamy tutaj właśnie tą zmienną, naciskamy dalej. Tutaj do zmiennej a jest przypisana tak naprawdę jedynka, bo tutaj było na początku zero. Następnie x jest jeden. Jak tutaj najedziemy, to widać po lewej stronie, tutaj na dole, o tutaj, że x jest równy jeden i on będzie, jak nawet będziemy przesuwać do góry, jest on niezmienny. Natomiast y będzie zmienny i on będzie się zwiększał o jeden. I to zwiększanie o jeden pozwala nam ta instrukcja na to, żeby się nam zwiększało o jeden. Dobra, ale przejdźmy dalej. Czyli tak, e, mamy tutaj jeden, mamy jeden, czyli o, w polu o współrzędnych jeden narysuj e, monetę. Następnie pętla wykonuje się drugi raz. Tutaj pamiętamy, że tutaj to a było jeden, czyli jeden plus jeden daje nam dwa. Czyli e, narysuj następną monetę o współrzędnych jeden, x i dwa, czyli w tym miejscu. Zobaczcie, naciskamy, rysuje nam kolejną monetę.
I później mamy tak, tutaj dwójka była A, pętla się wykonuje od początku, czyli A to się równa dwa plus jeden daje nam trzy. Czyli rysuje nam w polu trzecim. I tak dalej leci sobie, aż do, aż A osiągnie cyfrę dziesięć. Przechodzimy teraz do pierwszego zadania, które ma nam zobrazować i pokazać, jak to od strony praktycznej można zrobić. Zobaczcie, tutaj mamy narysować wodę przez całe, e, prze, przez cały y równa się jeden, tak? X się będzie nam zmieniał, natomiast y będzie cały czas równy jeden. Zaczynamy najpierw od utworzenia pętli. Wiemy, że ta pętla będzie musiała się wykonać piętnaście razy, czyli tyle, ile jest tutaj pól do zamalowania. Żeby to osiągnąć, nie mamy normalnie cyfry piętnaście, więc musimy użyć tutaj szerokości całego ekranu, czyli ten, ta instrukcja nam pozwoli na wykonanie pętli tyle razy, jaka jest ilość klocków poziomo, czyli x, czyli piętnaście. Następnie możemy, e, musimy teraz użyć tak zwanej e, zmiennej, która będzie, do której będzie przypisane e, odpowiednie równanie, czyli zmienna a ma się równać e, a plus jeden, czyli co obrót pętli będzie a zwiększane o jeden. Następnie rysuj wodę o współrzędnych x, y. Następnie sprawdzamy, która współrzędna nam się w ogóle nie zmienia, czyli y. Ona jest zawsze równa jeden, natomiast zmienia nam się współrzędna x. Współrzędną x jest w naszym przypadku będzie a, bo to będzie ta nasza zmienna. Włączamy program, zobaczymy, co się będzie działo. Króliczek rysuje, tak? Przyspieszamy i mamy zadanie zaliczone. To przechodzimy do następnego zadania. Kolejnym zadaniem jest wykonanie też rysunku, tak? Czyli mamy narysować tutaj wszystkie monety, używając właśnie współrzędnych. <clears throat> Sprawdzamy najpierw, ile razy musi się ta nasza pętla wykonać. W tym wypadku mamy x równy dziesięć, czyli dziesięć razy. Wrzucamy sobie pierwszą pętlę. Następnie do tej pętli musimy przypisać jakąś zmienną, która będzie nam się non-stop zmieniać, tak? I podobnie jak w zadaniu poprzednim, do tej zmiennej dodajemy o jeden, bo cały czas o jeden nam się będzie zwiększać. Zobaczcie, jeden, jeden, dwa, dwa, trzy, trzy, cztery, cztery, pięć, pięć. Czyli jak nam się zwiększa, jak się nam zwiększają już obydwie zmienne o jeden, to musimy tak samo to wykonać tutaj, czyli Najpierw będzie tutaj A jeden, po wykonaniu na następnym pętli będzie dwa, później będzie trzy, później będzie cztery, później będzie pięć i tak dalej, aż do dziesięciu. W miejscu x-ów, x i y, jak sami widzicie, musimy wpisać tą samą literkę A. Czyli używamy tutaj A i tutaj A. Przepraszam. Następnie wrzucamy sobie gwiazdeczkę. Włączamy klawisz play i mamy zaliczone kolejne zadanie. Przechodzimy teraz do przykładu numer dwa. W przykładzie numer dwa nieużyta zmienna jest równa zero, dlatego brak pierwszej instrukcji nic nie zmieni. No i sprawdzamy, o co tutaj nam chodzi. Czyli mamy tak, pętla, która się wykonuje dziesięć razy. Do literki A przypisz A plus jeden i następnie narysuj o danym miejscu, tak? I mamy. Kolejny przykład. Zmiennej można również przypisać wartość, a później ją zmniejszać, tak? Czyli ta zmienna, zobaczcie tutaj A, można ją co obrót pętli zmniejszać o jeden. Natomiast na początku, jeszcze przed utworzeniem pętli i uruchomieniem pierwszym, można tą zmienną, do tej zmiennej dać jakąś wartość, tak, która będzie taką wartością, można powiedzieć, początkową. I w tym wypadku mamy dziesięć pól, tak, do góry, czyli pętla będzie tak naprawdę odliczać od góry do dołu. I zobaczmy, jak to działa w praktyce. Zobaczcie, od góry jedzie w dół. Czyli tutaj gdzie było na początku dziesięć, dziesięć minus jeden to jest dziewięć, znaczy na początku było dziesięć, tak? Czyli x będzie jeden zawsze, a tu będzie dziesięć na początku i rysuję tutaj nam pierwszą monetę. Następnie od tego, od tej literki A odejmuję jeden i zmniejsza się to do dziewięciu i tak dalej, aż dojdzie do jedynki. Przechodzimy do zadania trzeciego. Narysuj lawę. Czyli używając pętli sprawdzamy sobie najpierw, ile razy mamy wykonać, e, wykonać tą pętlę. piętnaście razy. Nie mamy cyfry piętnaście, więc skorzystamy tutaj z szerokości, e, z szerokości planszy, można powiedzieć. I teraz co możemy zrobić? Nie mamy tutaj, zobaczcie, dodawania, musimy skorzystać z odejmowania, czyli przed pętlą musimy do literki A przypisać jakąś szerokość. Mamy, powinna być piętnaście, cyfry piętnaście nie mamy, więc skorzystamy z szerokości. Czyli od Czyli teraz robimy tak, że najpierw nam narysuję lawę o współrzędnych i teraz musimy się zastanowić. Tak, y się nam nie zmienia, czyli y dajemy zawsze jeden. Natomiast x będzie ta literka zmienna a. No i teraz do zmiennej a przypisz. I tutaj dajemy działanie, czyli a minus jeden. I sprawdzamy, czy to w ogóle będzie nam działać. Włączamy. Proszę bardzo, króliczek rysuje. Możemy troszeczkę przyspieszyć. I mamy zaliczone kolejne zadanie. Przechodzimy do zadania czwartego. Tutaj mamy w podobny sposób narysować marchewki po przekątnej, używając do tego pętli współrzędnych. Czyli jak zwykle zaczynamy od pętli. Widzimy tutaj, że nie mamy dodawania, czyli nie będziemy mogli iść od dołu w górę, czyli musimy zacząć od góry, idąc w dół. Wrzucamy do tego, wrzucamy do tego przypisanie do zmiennej, czyli do literki A przypisujemy szerokość lub wysokość. W tym wypadku mamy wysokość do wykorzystania, wrzucamy wysokość, bo zobaczcie, szerokość i wysokość i tak jest równa dziesięć, także to nie ma znaczenia. Następnie e, uruchamiamy malowanie, dajemy współrzędne tutaj e, poszczególnego pola, które ma być zamalowane, dajemy marchewkę. Jak widać, one będą takie same, te współrzędne x, y będzie identyczny, czyli musimy tutaj użyć literki A dwa razy. E, następnie musimy tą literkę A zmieniać co obrót pętli, czyli od tej literki A odejmujemy za każdym obrotem pętli jedynkę. Włączamy, sprawdzamy, czy działa. Mamy zaliczone następne zadanie. Sprawdzamy teraz zadanie piąte. W zadaniu piątym musimy uzupełnić tutaj do góry te miejsca tutaj w środku. Czyli standardowo wrzucamy pierwszą pętlę, sprawdzamy sobie. Ee, możemy sobie sprawdzić, ile tej wysokości jest. Mamy osiemnaście, wrzucamy. Następnie e, sprawdzamy, jakie mamy możliwości działań, tak? Mamy możliwości takie, że na pewno będziemy musieli coś narysować, tak? Tego jesteśmy pewni. Żeby coś narysować, będziemy musieli mieć jakieś współrzędne, tak? X się nigdy nie zmienia, będzie zawsze cyfrą numer dwa. Natomiast Y będzie jakąś zmienną.
I teraz musimy się zastanowić, jak, jak, ten, jak tą zmienną x, y, przepraszam, e, zaprogramować tutaj. Czyli e, przykładowo, jeżeli na początku ustawimy, że, że ten y będzie, czyli ta literka A tutaj, jeżeli ta literka A będzie na przykład cyfrą numer jeden, będzie się to wykonywać, czyli najpierw musi być jeden, później musi się zwiększyć o trzy, żeby wyszło cztery. Czyli możemy spróbować działanie jeden plus dwa. Sprawdźmy, czy to będzie działało, czy coś trzeba będzie jeszcze poprawić. Widzicie, jeszcze jest jakiś błąd, coś nam tutaj nie działa do końca. Mamy, sprawdzamy sobie, tak? X jest równy dwa, ok. Y się natomiast zmienia, czyli Y będzie ta literka A. Nie działa nam prosta rzecz, tu popełniliśmy błąd, zamiast tej jedynki powinna być literka A, a tutaj zamiast dwójki cyfra numer trzy. Sprawdzamy teraz. Pętla się teoretycznie, teoretycznie mamy zadanie zaliczone, natomiast można by było spróbować zmniejszyć ilość wykonywania pętli. Musimy wykonać ją raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć razy. Żeby to uczynić, możemy zrobić takie coś jeszcze. trzy plus trzy. Włączamy. Mamy zaliczone. Chodzi o to, że zobaczcie, ta pętla nie będzie się bez potrzeby wykonywać i w, w całym programowaniu właśnie trzeba tak robić, żeby te wszystkie instrukcje, te wszystkie rzeczy wykonywały się jak najszybciej i jak najmniej operacji, żeby zawierały oraz jak najmniejszy kod źródłowy, żeby powstawał. Kolejny przykład e, zmiennych w programowaniu. Tak? Mamy tutaj narysować właśnie takie obrazeczki. No to co? Używamy jak zwykle na początku pętli. Na pewno będziemy musieli dać współrzędne tego e, obrazka. Obrazkiem będzie właśnie taka trampolina. Stałą, która się nie będzie zmieniać, jest y, czyli dwa. Proszę bardzo, wrzucamy. Natomiast teraz musimy się zastanowić. O, przepraszam, to już było tutaj zmienne. Teraz musimy się zastanowić, jak wyliczyć tutaj e, poszczególne pozycje X trampolin. Zobaczcie, one się zmieniają co cztery, czyli cztery, osiem, dwanaście, szesnaście. Czyli musimy ułożyć jakieś takie działanie, które nam pozwoli to, to policzyć, tak? Możemy na przykład spróbować zrobić coś takiego. Czyli od szerokości odejmujemy cztery. Natomiast tutaj jeszcze literkę A musimy wstawić. I tu bym proponował na samym początku jeszcze wstawić tak, literkę, znaczy do A przypisać szesnaście, bo tutaj będzie przypisane A szesnaście, bo to jest naj-, szerokość najdłuższa. <clears throat> No sprawdźmy, czy to będzie działało w ogóle. Stoi nam w jednym miejscu, tak? Czyli musimy się zastanowić, co może być tego powodem. Mamy pierwszy, drugi i tutaj nam stanęło. Dlaczego? Bo tutaj powinna być zmienna A. Sprawdzamy. I znowu mamy podobny temat odnośnie wykonywania pętli. Zobaczcie, dziesięć razy nam się wykonały. Powinniśmy to zrobić na cztery razy. Zobaczcie, raz, dwa, trzy, cztery. Koniec algorytmu. Przechodzimy do przykładu piątego. W przykładzie piątym co mamy zrobić? Jeszcze raz kliknijmy. Operacja modulu jest ciekawszą, operacja modulu jest ciekawszą metodą na narysowanie guzika co trzeci raz. Zauważ, że liczba w okienku pętli nie jest zmniejszana. Operacja modulu to jest tak zwana reszta z dzielenia. Zobaczymy zaraz, czy nam się uda coś z tym zrobić, z tą operacją modulu. Czyli zobaczmy tutaj, jak to działa. Królik idzie do góry. Następnie wykonuje się pętla ile razy? trzydzieści. Do, do zmiennej a przypisujemy a plus jeden, czyli na początku będzie ona miała wartość jeden. jeden dzielimy przez trzy, jeżeli to jest równe zero, narysuj przycisk. Jeżeli nie, znaczy yy, następnie przesuń go dalej, tak? No i lecimy dalej. I teraz mamy trzecie wykonanie pętli, czyli będzie nam, zobaczcie, pierwsze, drugie, trzecie, czyli mamy pozycję trzecią. trzy podziel przez trzy to jest jeden, reszty brak, czyli zero, czyli wtedy mogę wykonać malowanie guzika. I lecimy dalej, jak trafi na szóstkę, Tak, szóstkę mamy, mamy. To znowu nam rysuje przycisk. Trafi na dziewiątkę, rysuje nam przycisk. Na dziesiątkę, oj przepraszam, na dwunastkę, rysuje nam przycisk. Na piętnastkę też nam przycisk narysuje. I tak dalej do cyfry trzydzieści. Czyli jeżeli nie ma reszty z dzielenia, dzieli się to e, całkowicie, to wtedy nie ma żadnego problemu. Dzie-, tak, a tak działa właśnie e, modulo, dzielenie modulo.